Dzień, w którym Neymar błysnął na boisku przeciwko Realowi Madryt i sprawił, że Cristiano Ronaldo poczuł się upokorzony, był niesamowity. To wydarzyło się dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące piętnastego roku na Santiago Bernabéu podczas jednego z klasyków między Barceloną a Realem Madryt. To był wielki mecz. Obie drużyny walczyły o prowadzenie w La Liga, a także o osobistą rywalizację między Neymarem a Cristiano Ronaldo. Real, prowadzony przez C R siedem, miał potężny skład z zawodnikami takimi jak Modrić, Kroos, Gareth Bale, Sergio Ramos i Benzema. Natomiast Barça z Neymarem miała przy sobie Iniestę i Suáreza, ale nie zaczęła z Messim na boisku, który właśnie wrócił po kontuzji. To była idealna okazja, aby Neymar pokazał światu, że może być główną gwiazdą Barsy. Mecz zaczął się intensywnie. W pierwszych czterdziestu sekundach Sergio Ramos brutalnie sfaulował Suáreza, który poczuł ból w ramieniu. Już w dwóch minucie gry Real przypuścił pierwszy atak z Ronaldo odbierającym piłkę w lewym rogu i stawiającym czoła obronie przeciwnika, ale piłka poszła na linię końcową. Minutę później przyszła kolej na Neymara. Po podaniu od Suáreza brazylijski as ruszył z pełną prędkością i próbował znaleźć przestrzeń na dośrodkowanie, które wyszło za mocne i bramkarz Realu złapał piłkę. W szóstej minucie Barça ponownie zaatakowała z Suárezem odbierającym piłkę w polu karnym i przygotowującym ją dla Neymara do strzału, ale uderzenie było za mocne i piłka wyszła poza boisko. Około dwóch minuty później Real zainicjował atak z Cristiano Ronaldo odbierającym piłkę w prawym rogu. Ominął pięknym dryblingiem Mascherano, który upadł na ziemię i kontynuował akcję, próbując dośrodkować w pole karne, ale został zablokowany przez bramkarza Barsy. Ta piękna akcja pokazała, że C R siedem nie przyszedł tu tylko po to, aby się bawić. Jednak mecz nabrał nowego obrotu w dziesiątej minucie, kiedy Barça rozpoczęła atak z Sergim Roberto, który stawił czoła obronie Realu i wyłożył piękną piłkę, która postawiła Suáreza sam na sam z bramkarzem. Urugwajski napastnik nie zmarnował okazji i strzelił z pierwszego dotknięcia, zdobywając pierwszego gola dla Barcelony. Ale Neymar też bardzo chciał zostawić swój ślad na tym meczu. W dwudziestej drugiej minucie gry brazylijski as przechwycił nieudane podanie przeciwnika i ruszył do ataku, ale został sfaulowany przez Jamesa Rodrigueza, który otrzymał za to żółtą kartkę. Faul z odległości dwudziestu ośmiu metrów mogła stanowić wielkie zagrożenie, ponieważ Neymar, który wykonywał rzut wolny, jest znany z pięknych goli z takiej odległości. Mimo że uderzył dobrze w piłkę, bramkarz przeciwnika był dobrze ustawiony i łatwo obronił strzał. Mecz nadal był bardzo intensywny, z licznymi faulami popełnianymi przez obie strony. W trzydziestej ósmej minucie Real próbował odpowiedzieć z Cristiano Ronaldo rozpoczynającym atak, podając piłkę swoim kolegom z drużyny i biegnąc w kierunku pola karnego, aby odebrać dośrodkowanie, ale został przechwycony przez obrońcę przeciwnika. Hej kibicu! Zanim będziesz kontynuować oglądanie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.
Po tej akcji Gareth Bale próbował ponownie dośrodkować do Ronaldo, ale bramkarz Barcy skoczył, by złapać piłkę, a potem ją upuścił. Ten błąd bramkarza prawie pozwolił C R siedem przejąć piłkę, ale obrońcy Barcy zdołali wybić ją daleko. Neymar postanowił ponownie pojawić się w grze, by sfrustrować oczekiwania Realu. W trzydziestej ósmej minucie gry Barcelona przechwyciła piłkę od Realu i rozpoczęła kontratak, z Neymarem otrzymującym piłkę w lewym rogu. Brazylijski as opanował piłkę ze swoją techniką i z zimną krwią strzelił pod bramkarzem. Gol, który jeszcze bardziej powiększył przewagę Barcy. A jeśli obrona na Neymarze była już intensywna, po tym golu stała się jeszcze gorsza. W czterdziestej minucie, po otrzymaniu piłki z autu, trzech zawodników Realu otoczyło go i przewróciło, jasny faul pokazujący, jak bardzo brazylijski gracz był obawiany przez przeciwników. Teraz przyszedł czas, aby Cristiano Ronaldo ponownie pojawił się w grze. Na zakończenie pierwszej połowy, w czterdziestej drugiej minucie, C R siedem próbował indywidualnej akcji, wykonując kilka zwodów i próbując przejść obrońcę, ale zdał sobie sprawę, że obrona jest zbyt intensywna i zdecydował się podać piłkę. Atak Realu nie trwał długo, ponieważ Neymar przechwycił podanie i rozpoczął kolejny kontratak dla Barcy. Podawał piłkę do Suáreza, który próbował rozpocząć atak od lewej strony, ale obrona Realu szybko się zreorganizowała, zamykając wszelkie możliwości. Już w doliczonym czasie pierwszej połowy Neymar otrzymał piłkę w lewym rogu i zamiast podać, zdecydował się stawić czoła obronie przeciwnika. Wykorzystując swoją szybkość, ruszył do ataku i gdy tylko dotarł do pola karnego przeciwnika, rozpoczął akcję, wymieniając podania z Suárezem. Obaj napastnicy wykonali serię podań, aż Suárez znalazł się sam na sam z bramkarzem i prawie powiększył przewagę Barcy, ale jego gol został zablokowany przez spektakularną obronę przeciwnika. Pierwsza połowa zakończyła się wrażeniem, że Neymar grał znakomicie, podczas gdy Cristiano Ronaldo był niewidoczny w grze. Druga połowa rozpoczęła się od próby reakcji Realu Madryt. W czterdziestej szóstej minucie gry obrońca Marcelo otrzymał piłkę i zdecydował się na indywidualną akcję po lewej stronie, próbując przejść obrońcę Barcy i strzelić, ale piłka poszła na zewnątrz. Mniej niż dwie minuty później Real nadal próbował zdobyć swojego pierwszego gola z Jamesem Rodriguezem oddającym piękny strzał, który został obroniony przez bramkarza Barcy. A zaraz potem Gareth Bale ponownie próbował szczęścia z długodystansowym strzałem, który ostatecznie poszedł na zewnątrz. W pięćdziesiątej minucie gry podczas ataku Barcy obrońca Sergi Roberto został sfaulowany w pobliżu pola karnego. Po raz drugi w meczu Neymar przygotowywał się do wykonania rzutu wolnego. Tym razem skupił się bardzo i wykonał mocny strzał, ale bramkarz Realu wykonał doskonałą obronę, zapobiegając golu brazylijskiego asa. Ale Neymar nie żartował i chciał za wszelką cenę zwiększyć przewagę Barcy. Mniej niż dwie minuty po wykonaniu rzutu wolnego Brazylijczyk rozpoczął piękną akcję ofensywną, dając asystę piętą, przygotowując piłkę do strzału Iniesty. Efekt tej akcji nie mógł być inny. Fantastyczny gol Iniesty dzięki asyście Neymara. W tym momencie sytuacja Cristiano Ronaldo i jego drużyny stawała się coraz trudniejsza, a zła wiadomość mogła się jeszcze pogorszyć. Po kilku minutach Barca ponownie próbowała kontrataku, Z Neymarem otrzymującym piłkę na środku boiska i ruszającym do ataku, podając do Suáreza, który wbiegł w pole karne, ale został przewrócony w polu karnym. Sędzia nie uznał tej akcji za faul i nie podyktował karnego. W dalszej części akcji Neymar ponownie podał do Suáreza, który jednak przestrzelił. I jeśli sytuacja dla Realu Madryt już nie była dobra, to zła wiadomość miała się jeszcze pogorszyć, gdy na boisko wszedł Messi w pięćdziesiątej dziewiątej minucie gry. Sześć minut później Neymar ponownie przeszedł do ataku, otrzymując piłkę na lewym skrzydle. Brazylijczyk zmierzył się z obroną przeciwnika i podał do Messiego, który nie zdołał kontynuować akcji i zdecydował się cofnąć piłkę. W sześćdziesiątej piątej minucie gry Barça rozpoczęła nowy atak z Messim podającym do Suáreza, który podał piętą do Neymara, który z kolei podał piętą do Messiego, który próbował strzelić, ale strzał został zablokowany przez obrońców przeciwnika. To była piękna akcja trio M S N, które teraz z Messim na boisku było ponownie kompletne w grze. Ale teraz przyszedł czas, aby Cristiano Ronaldo ponownie się pojawił. W sześćdziesiątym siódmej minucie meczu Real próbował odpowiedzieć szybkim kontratakiem zainicjowanym przez Garetha Bale'a, który pięknie podał, stawiając Cristiano Ronaldo sam na sam z bramkarzem. Ale portugalski as nie miał tego dnia szczęścia i strzelił prosto w bramkarza, który wykonał niesamowitą obronę. To była najlepsza szansa Realu Madryt w całym meczu i została zmarnowana przez największą gwiazdę klubu. Frustracja Ronaldo była widoczna, a rezygnacja z porażki była już oczywista. Gra nadal była intensywna, a w siedemdziesiątej pierwszej minucie Barça przechwyciła błędne podanie przeciwnika i rozpoczęła kontratak. Messi otrzymał piłkę i ruszył do ataku, podając do Suáreza, który był w polu karnym i próbował strzelić, ale obrona Realu zablokowała strzał. A jeśli Cristiano Ronaldo już czuł się upokorzony, przegrywając trzy zero, to jeszcze gorzej poczuł się chwilę później, ponieważ w siedemdziesiątej trzeciej minucie gry Barça rozpoczęła nowy atak z Messim podającym do Jordi Alby, który pierwszym dotknięciem podał do Luisa Suáreza, który ruszył w kierunku pola karnego. Neymar pojawił się po lewej stronie jako opcja podania, ale urugwajski as zdecydował się strzelić nad bramkarzem, zdobywając swojego drugiego gola w meczu i czwartego dla swojej drużyny. Reakcja Cristiano Ronaldo była czystą frustracją. Było to dla niego upokorzenie przegrywać tak wysoko z największym rywalem na pełnym stadionie Santiago Bernabéu. To miało jeszcze większe znaczenie, biorąc pod uwagę, że zmarnował najlepsze okazje swojego zespołu w meczu. Mimo wygrywania w goleada, Barcelona nadal chciała zwiększyć prowadzenie. W siedemdziesiątej ósmej minucie gry Messi zagrał spektakularne podanie do Neymara na lewym skrzydle, który ruszył do ataku i oddał piłkę z powrotem do argentyńskiego asa, który próbował zagrać z Suárezem, ale ostatecznie stracił piłkę. Dwie minuty później Real Madryt próbował odpowiedzieć z Cristiano Ronaldo biorącym piłkę, wykonującym kilka zwodów i próbującym stawić czoła obronie. Ale C R siedem zmienił zdanie i podał piłkę do swoich kolegów z drużyny, biegnąc do pola karnego i prosząc o dośrodkowanie, które Benzema główkował, prawie zdobywając gola, gdyby nie świetna obrona bramkarza przeciwnika. W osiemdziesiątym drugim minucie gry Barça przeprowadziła atak z Neymarem trzymającym piłkę, aż do momentu, gdy doznał brutalnego faulu od Carvajala, który został ukarany żółtą kartką. Minutę później Neymar został zaatakowany jeszcze bardziej brutalnie, tym razem przez Isco, który otrzymał czerwoną kartkę i został usunięty z gry. To jasno pokazywało, jak bardzo brazylijski as był prześladowany i karany przez przeciwników. Ponadto podkreślało to frustrację zawodników Realu, którzy nie mogli pogodzić się z porażką. Ale to nie powstrzymało odwagi Neymara. W osiemdziesiątym piątej minucie gry ruszył ponownie do ataku, stawiając czoła obronie przeciwnika i otwierając przestrzeń, by zagrać doskonałe podanie do Munira, który nie wykorzystał szansy i strzelił na zewnątrz. Kilka minut później Real próbował odpowiedzieć podczas kontrataku z Cristiano Ronaldo odbierającym piłkę na środku boiska i podając do Benzemy, który zdecydował się strzelić na bramkę, lecz piłka poszybowała obok słupka. Ale ku rozpaczy kibiców Realu niebawem Neymar rozpoczął nowy niebezpieczny atak. Brazylijczyk sprintem ruszył w kierunku bramki, pozostawiając obronę za sobą i zagrał doskonałe podanie do Munira, który ponownie zmarnował niesamowitą szansę. Teraz przyszedł czas, aby Cristiano Ronaldo pojawił się po raz ostatni w tym meczu. W końcowych minutach spotkania Real próbował kolejnej reakcji z Garethem Bale'em wykonującym dośrodkowanie do C R siedem, który świetnie uderzył głową, ale znowu bramkarz Barcelony dokonał spektakularnej obrony. Tak zakończył się ten legendarny klasyk z Barceloną triumfującą nad Realem Madryt cztery do zera z fantastyczną grą Neymara, który zdobył gola i zaliczył asystę, podczas gdy C R siedem opuścił boisko, czując się upokorzony. To zwycięstwo pomogło Barcelonie zdobyć Mistrzostwo Hiszpanii w dwa tysiące piętnastym roku, a Neymar przeżył jedną z najlepszych sezonów w swojej karierze, z wieloma głosami, że to on powinien był zdobyć złotą piłkę, a nie Messi. Jeśli podobała Ci się ta rywalizacja między Neymarem a Cristiano Ronaldo, na pewno spodoba Ci się również dzień, w którym brazylijski as upokorzył Argentynę z Messim na boisku. Zaintrygowany? Kliknij wideo, które pojawia się na Twoim ekranie i obejrzyj ten niesamowity mecz.